Witam. To, co będziesz oglądać, to jest wycinek ze streama, które robię od poniedziałku do piątku w godzinach wieczornych. Zapraszam. A teraz po prostu miłego oglądania. Wiesz, przyjdzie się tam raz na jakiś czas.
To robota guli.
Tak, tylko ja już tu górę wybiłem.
To była nierówna walka. Nie miał żadnych szans.
Strategiczno-handlową myślę, że
Rzucone o ziemię z dużą siłą. Krwotok we wnętrze.
to jest bardzo, bardzo już wysoko powiedziane, że tak powiem, ale tak przynajmniej wiesz, no na zasadzie kurczę, mam ten pierwszy poziom, podstawową tą winnicę, nie wiem, będę dostawał 500 koron na miesiąc, czy tam na tydzień, czy na jakiś tam inny czas, nie? I jak ulepszam, no to dostaję więcej,
Szczęki zdolne zgnieść pancerz. Zapach krwi jest nadal silny.
ale
Powinienem iść tym tropem.
Tam nic nie ma.
Ślady prowadzą do tego domu. Co tu się stało?
A co się miało stać?
coś mi ten gość jest podejrzany. Coś, kurwa.
Nadal coś wam grozi, a ja jestem jedynym człowiekiem, który może usunąć zagrożenie.
A ja tam nic nie wiem.
Posłuchaj, głupcze. Jeżeli mi nie powiesz wszystkiego, co wiesz, wszyscy możecie zginąć, nie rozumiesz tego? Weźmiesz za to odpowiedzialność?
No i czysto hipotetycznie to wtedy byłaby...
Pod wsią są tunele.
Tunele?
Ruiny po elfach. Wygrzebujemy z nich różności dla handlarzy z Novigradu. Nikt nie spodziewał się złego. Odgruzowaliśmy jedną komorę, a tam spała bestia. Poprzewracaliśmy stemple, co by strop się zawalił, ale musi nie pogrzebaliśmy monstrum.
I wtedy to by się taki zrobił game mode, nie? Że odbierasz, medytujesz, odbierasz, medytujesz, odbierasz. O kurwa, no to wtedy Wiedźmin mógłby zostać miliarderem. Ciekawy jestem wtedy, ile byłoby najwięcej pieniędzy, które mógłby... Kasa na zaklinacza. Właśnie byłaby kasa na zaklinacza. Tylko wiesz, zaklinacz pojawia się szybciej, jakbyś grała pierwszy raz. No nie wiadomo, jakby się to potoczyło. Bo zaklinacz jest przecież... On wchodzi w dodatku serce z kamienia.
Ale to by było dopiero wkurwiające. Łupiesz, wiesz, wszystkie pieniądze, wszystkie zlecenia, wszystko na zaklinacza. No, albo dla nowej gry plus. Wiesz, łupiesz wszystkie pieniądze w zaklinacza, a tu nagle. I co się dzieje? Geralt miliardami rzuca, kurwa, na lewo i na prawo, nie?
Jak wyglądało to monstrum?
Pod ziemią ciemno było, nie widziałem.
A jak zabijało Nilfgaardczyków?
Uciekłem i nie patrzyłem.
<laughs> Biznes idealny, nie? Kurwa, ale to było piękne. Śpisz i dostajesz... Kurwa, jest taka robota chyba, że śpisz i dostajesz pieniądze. Jacyś testerzy materaców.
Dawaj klucz do drzwi.
Chcesz tam wejść?
Nie. Przeleję wosk przez główkę klucza i wywróżę, co siedzi pod ziemią. No dawaj! A teraz powiedz mi, czy się mylę. Dokopaliście się do leża potwora. Zasypaliście wejście, ale Nilfgaardczycy otworzyli je na nowo, gdy szukali skarbów. Bestia zabiła czarnych i wróciła do legowiska. Wy chcieliście ich pochować, ale smród śmierci zwabił gulę, a potem zjawiłem się ja.
Tak właśnie było, nie inaczej.
Teraz ja zejdę na dół. Gdybym długo nie wracał, uciekajcie. Zabicie drzwi gwoździami nic nie da, bo z tuneli na pewno są inne wyjścia.
Zbadaj tunele. Lecimy badać tunele.
Strzępy futra. To Ekima. Hibernowała tu, póki chłopi jej nie obudzili.
Ekima. Czy to były przypadkowo... A, wyjec, bies, wampiry. A dziękuję za followka. Meiki Pepe. Mikej Pepe. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. O, i teraz się pojawiło. Teraz się pojawiło, ale to inne się pojawiło, ale link nie działa. No dobra, będę musiał to troszeczkę zmienić. To coś podobnego miało się pojawiać po czasie, ale się nie pojawiło, nie? Przeciw wampirom. Wampiry chyba były gdzieś tu. Przeciw wampirom. Wiemy, że coś działa, tylko że to jest jedna ze stron, powiedzmy, nie?
Te deski najwyraźniej można podnieść.
I przesunął. <laughs>
Przebita zbroja i rozerwane tętnice.
Tu się gdzieś spada. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby tu wchodzić na razie. Tu jest kolejne jakieś wyjście. A, ale chyba nie mam innego. O, tam siedzi. Dobra. F5. I próbujemy. O, padłem od razu. I powieszeni wszyscy są. Ty, nie na mnie takie numery. Za ile ja ją walnąłem? 1300? Dobrze widziałem? O ty. Raz, jeszcze raz. No. No dziwić, no to są zlecenia stosunkowo początkowe, nie? Więc nie ma co się dziwić. A jak chcę czyścić teraz całą mapę, no to też, kurczę. Co to? Glify. W tamtym pomieszczeniu, gdzie ona siedziała? Coś jest? A, to tylko takie wgłębienie. Już no, ten... O! A, dobra, myślałem, że się zwiesiło. Ten quest jest na 20, no w sumie 22, ja mam 25, no ale no to no nie, że tak powiem, niewielka różnica, nie? To z tamtej strony jest wyjście. Gdzie jest ten ludek?
Tu się wszyscy pochowali. No, dziękuję. Dobry skill.
Bogowie, wyszedł żywy.
Pod ziemią hibernowała Ekima. Była stara, pewnie spała tam przez stulecia.
Ekima?
Wampir. Nie będzie was już niepokoił.
A oderżnęliście mu łeb i przebiliście serce kołkiem?
Zrobiłem co trzeba. Nie zapuszczajcie się więcej do tych tuneli. Ekimy nie są samotnikami.
Myśmy was co prawda nie wynajęli, ale należy się chyba.
Należy się, należy. Dawaj.
<laughs>
Bywajcie.
Podłoga będzie śliska od krwi. 210 koron. No jakby mi zaoferował 12. <laughs> A, i zdaję relację dowódcy nilfgaardzkiego tego. Ojoj, on gdzieś daleko jest, nie? Luksusowo, a ja. Nie będzie mi tutaj, wiesz. Nie będzie mi pluł w twarz. O, nie w tą stronę.
Werner Stegnen, Kerdalab.
Którym to trzeba rozmawiać? Z tym?
Co cię sprowadza?
Widziałem wasze ogłoszenie. Kto może opowiedzieć mi o potworze?
Ja mogę. Nasz patrol zaginął na południowym brzegu Morzycka i próbujemy ustalić, co się z nimi stało.
Dlaczego uważacie, że to robota dla Wiedźmina?
Na południe stąd jest wieś ceglarzy, Stegny. Ostatnio uciekli stamtąd prawie wszyscy mieszkańcy i opowiadają o potworze, który zabija ludzi. Redańskie patrole nie zapuszczają się w te okolice, a zwykli bandyci nie napadają na cesarskie wojsko. Zatem zostaje tylko jedna możliwość. Bestia.
Byłem w Stegnach. We wsi grasował wampir.
To dlatego nie wrócili.
Jest to prawdopodobne.
Tak, nawet grupa żołnierzy nie da rady Ekimie.
Pożegnamy ich z honorami, a ty zasłużyłeś na swoją nagrodę. Weź to.
Kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
I to...
Widziałem cię w Wyzimie.
Czyli dostałem prawie pół tysiąca za to, że zabiłem jednego potworka.